Na rynkach akcji trwa hossa. Indeksy w USA i na głównych europejskich giełdach biją rekordy. Wskaźniki z GPW w końcówce lutego i w pierwszym tygodniu marca wypadły nieco słabiej mimo rosnącej siły złotego. Czy nasze indeksy powrócą do wzrostów? Czy są sygnały do zakończenia zwyżek na rynkach bazowych? Co z hossą na bitcoinie, na złocie? Jakie są czynniki zdarzenia, które w krótkim terminie będą determinować zachowania rynków? Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Sobiesław Kozłowski, dyrektor Departamentu Analiz i Doradztwa Noble Securities. Cześć, Sobiesławie.
Cześć Darku, witam Państwa serdecznie.
Zaczynamy nasz taki cykliczny przegląd sytuacji na rynkach, wsparty wykresami, które przygotowuje Sobiesław. Zacznijmy od naszej giełdy tym razem. Sobiesławie, przygotowałeś na pierwszy slajd indeks WIG20, indeks największych spółek blue chipów, który no, podszedł pod te prawie 2500 punktów w lutym. Potem była ta chwilowa zadyszka. Mieliśmy też taką dobrą sesję w tym tygodniu, głównie za sprawą zachowania banków. Do banków jeszcze przejdziemy. Widzimy też, że w takim rocznej perspektywie te duże spółki właśnie zachowują się sporo lepiej niż te małe. Jak ty patrzysz na właśnie ten indeks największych spółek blue chipów?
To tutaj, szanowni Państwo, mamy dwa spojrzenia. Rzeczywiście po prawej stronie wykres roczny czy roczna dynamika indeksów i najmocniejszy jest WIG20T, Total Return i WIG20. Spółki, na których koncentruje się, czy największy wpływ ma zagranica. I co ciekawe, no to są ten segment rynku jest najmocniejszy w ujęciu rocznym. Tutaj zwrócimy uwagę na nieco słabsze zachowanie SWIG 80 i w ogóle jest bardzo słabe zachowanie NC Index, czyli tych najmniejszych, najbardziej ryzykownych spółek, bo tam jest ujemna roczna dynamika. Także można powiedzieć, że inwestorzy koncentrują się na tych najbardziej płynnych albo średnio płynnych spółkach, no to tutaj też siła mWIG 40, gdzie relatywnie łatwo można wejść i wyjść, ale z drugiej strony i im dłużej jestem na rynku, tym częściej patrzę na takie dłuższe interwały. Akurat po lewej stronie jest wykres taki wieloletni, miesięczny, bo to jest spojrzenie inwestorów instytucjonalnych czy też funduszy. One mają z racji swojej wielkości dużo dłuższy czas na zajmowanie pozycji niż sesja dwie, to często jest miesiąc czy kilka miesięcy. No i z tej perspektywy to jest ciekawy moment, bo przełamujemy ten trend spadkowy, to widzą Państwo tą górną linię czerwoną trendu spadkowego formowanego czy trwającego do 2011 roku. No to na ten moment jest to pozytywna informacja. To, co ewentualnie mogłoby niepokoić, no to patrząc po takiej analizie czysto technicznej, no to jest wykupienie na oscylatorze stochastycznym, to jest ta pierwsza zmienna, czy taka wahająca się krzywa pod wykresem WIG-u 20. Przy czym no też proszę zobaczyć, że to wykupienie utrzymywało się relatywnie długo w latach 2005-2007, kiedy można powiedzieć, że weszliśmy do Unii Europejskiej, napływ funduszy unijnych, no to teraz taką analogią byłoby wykorzystanie środków w ramach KPO, czy też kumulacja z wykorzystaniem środków unijnych z perspektywy do 2027 roku. No chociaż też wtedy żyliśmy w takim mniej konfliktogennym geopolitycznym otoczeniu. No teraz na przykład wojna w Ukrainie wydaje się, że może być takim czynnikiem ryzyka, no ale to być może to rozwinę na kolejnych slajdach. Na ten moment widać, że zagranica doważa Polskę i to wpływa na mocniejsze zachowanie WIG-20 i przełamanie trendu spadkowego formowanego czy trwającego przez 13 lat. No to na ten moment to jest pozytywny układ.
Czyli mamy tu przełamanie trendu spadkowego długoterminowego, krótkoterminowy taki trend roczny, półtoraroczny też jest wzrostowy, też się z nim nie walczy, czyli tu jest taka bycza perspektywa. Sobiesławie, ale czy tutaj, nie wiem, no takie zasięgi nawet 2600 są możliwe? Oczywiście z pewnymi korektami i fluktuacją, jak to często na rynkach bywa.
To jest dobre pytanie. Jak się zastanawiamy w zespole nad odpowiedzią na to pytanie, no to z jednej strony ta siła banków może wspierać próbę wejścia na wyższe poziomy, no ale to takim czynnikiem który mógłby to limitować, no to, czy determinować, no to jest zachowanie amerykańskich indeksów akcyjnych. No i tutaj kluczową kwestią jest polityka Fedu. I tak patrząc po takich czynnikach monetarnych czy polityce pieniężnej, no to 20 marca to już niedługo, na ten moment 62%, z prawdopodobieństwem 62% rynek zakłada pierwszą obniżkę w czerwcu. I co ciekawe, tego prawdopodobieństwa nie zmieniły nawet nieco wyższe odczyty inflacji korowej, inflacji bazowej w Stanach. Inflacja CPI konsumencka w ujęciu miesiąc do miesiąca, rok do roku była zgodna z oczekiwaniami, co akurat inwestorzy przyjęli optymistycznie w tym sensie, że dalej to nie środowisko do obniżek stóp, dane z gospodarki amerykańskiej są dobre, no i stąd bardzo mocne zachowanie amerykańskich indeksów. Także jeżeli ten układ będzie się utrzymywał, no to to by wspierało zachowanie naszego indeksu. Przy czym no, spotykamy się w bardzo dobrym czy ciekawym momencie w tym sensie, że piątek Trzy Wiedźmy, czyli między innymi wygasanie kontraktów terminowych na indeksy w Polsce, ale też w Stanach. No i pytanie, czy inwestorzy właśnie próbują dowieść stopy zwrotu do wygasania, czy tam kilku sesji po wygasaniu i już się powoli pozycjonują pod okres marzec, czerwiec. To postaram się też przybliżyć taką moją odpowiedź na kolejnych slajdach. Na ten moment, no póki trend trwa, no to obowiązuje, chociaż wydaje się, że tego optymizmu na ten moment zdaje się być dużo na rynku, ale z drugiej strony takie dynamiczne wzrosty cen złota czy spadek rentowności obligacji, no to też daje do myślenia, czy przypadkiem tu jest jakiś rebalancing, równoważenie nie postępuje.
Przejdźmy do drugiego wykresu WIG-banki, bo oczywiście tej hossy czy tego silnego WIG-u 20 nie byłoby bez banków. Wspomniałeś, w Stanach prawdopodobieństwo obniżki stóp w czerwcu jest stosunkowo wysokie. U nas na razie po tych ostatnich i doniesieniach makro, i konferencji, i decyzjach RPP wynika, że tych obniżek raczej szybko nie będzie, co wspiera banki. W tym tygodniu banki też wsparła taka deklaracja, że być może będą mogły wypłacać 100% zysków na dywidendę, że być może wakacje kredytowe nie będą przedłużane i mieliśmy bardzo dobrą sesję. Powiedz mi, czy twoim zdaniem banki, które po prostu pną się po ścianie strachu, biją rekordy, indeks WIG banki wyszedł nawet na chwilę powyżej 13 tysięcy punktów. Czy tutaj, patrząc na wycenę tych banków, czy to jest jeszcze mocna taka perspektywa do zwyżek, biorąc pod uwagę oczekiwane wyniki, oczekiwane otoczenie makro?
To jest pytanie za $1 000 000, jak nie za więcej. Odpowiedź na to pytanie, bo z jednej strony patrząc fundamentalnie, no to ROE, rentowność kapitału własnych na 2024 rok dla banków to jest blisko 16%, na 25 blisko 24%, konsensus rynkowy. I z tej perspektywy to mamy powrót do rentowności z 2007-2008 roku, czyli tej bardzo wysokiej. Przy czym no, wydaje się, że to i też wsparcie właśnie w postaci wysokich dywidend z niepodzielonych zysków z lat ubiegłych, czy też zysków za 2023 rok, o czym wspomniałeś. I to jest, momentum jest dobre czy mocne, tylko że wydaje mi się, że w jakimś stopniu już znane, czyli to nie jest coś nowego. Wydaje mi się, że to jest w pewnym stopniu, czy w dużym stopniu zdyskontowane, czy uwzględnione w wycenach. Pytanie, czy pojawi się coś nowego. No, takim nowym czynnikiem byłoby no, na przykład wyraźniejsze, czy umocnienie złotego zejście poniżej USD PLN 3,88 na przykład. No a patrząc po wykresie WIG banki, no to mamy jakąś konsolidację czy trend boczny wieloletni od 2007 roku. No i to widzą Państwo, że wybicie górą, no to na ten moment zatrzymaliśmy się na blisko 13 tysiącach punktów i to jest opór. No jego przebicie by otwierałoby potencjał do zwyżki na wyższy poziom. Być może nawet, ale to tak czysto technicznie patrząc, być może nawet pod 15 800, ale to by było możliwe w momencie takiej super hossy, czy bardzo dobrego otoczenia bez czynników ryzyka. No a jednak wydaje mi się, że ten właśnie Fed, wybory prezydenckie czy plebiscyt w Rosji i później możliwo obawy o eskalację wojny w Ukrainie. Wydaje mi się, że tutaj bym zwracał szczególną uwagę na zachowanie WIG banki przy tych 13 tysiącach punktów. Jeżeli zostałoby to pokonane, no to by sygnalizowało, że próbę kontynuacji. Jak daleko, no to należy na to zwrócić uwagę. Przy czym ja tak pokazałem takie pionowe kreski, które pokazują wykupienie na stochastiku, no i to zazwyczaj oznaczało, po tym następowało schłodzenie, sygnał sprzedaży i to była taka formacja szczytowa, za wyjątkiem tej takiej super hossy z 2005 roku. Czy mamy do czynienia z takim układem?
No to tutaj czynnikiem dla mnie niepewności istotnym właśnie jest sytuacja za wschodnią granicą i taka agresywna polityka Rosji, czy też wzrost takiego ryzyka geopolitycznego związanego z Chinami, z Tajwanem, czy też wybory prezydenckie w Stanach. Ktoś może powiedzieć, że no dobrze, póki są czynniki strachu, no to możemy mówić o wzrostach po ścianie strachu. To czasami się, czy raz się opłacało właśnie w 2005 i 2007 roku, ale czy to dalej będzie kontynuowane, no to tutaj tak podchodząc bardziej racjonalnie byłbym ostrożny i wydaje mi się, że tak, to, co bym mógł zaproponować, to powiedzmy zmniejszanie zaangażowania na czymś, co mocno dało zarobić i szukanie szans w tym, co do tej pory zachowywało się słabo, tak żeby zmniejszyć ryzyko, powiedzmy, portfela w takim średnim terminie. No i tutaj zachowanie złota, czy amerykańskich obligacji, czy euro USD, wydaje mi się, jest taką, no może być podpowiedzią. Summa summarum na ten moment wykres wygląda pozytywnie, chociaż jest, po prostu banki są wykupione, no ale póki co nie ma sygnału sprzedaży, czy też zanegowania tego pozytywnego układu, także wykres wygląda taki miesięczny, jakby z punktu widzenia inwestorów instytucjonalnych pozytywnie. I tak jak rozmawiam z zarządzającymi, no to mówią, że z perspektywy zagranicy takim inwestowanym sektorem są banki, no i jak Polska jest niedoważana, no to relatywnie łatwo im wejść właśnie w ten sektor, chociaż no pytanie, kiedy nastąpi taka dystrybucja i sprzedaż faktów, to tutaj jeszcze nie mam odpowiedzi na to pytanie.
Banki są takim dosyć płynnym sektorem, to są płynne spółki, rzeczywiście ten duży kapitał może tutaj jakby taką szeroką ławą wchodzić. Wspomniałeś sobie, Sławie, o czynnikach ryzyka, między innymi no, trwającej cały czas wojnie za naszą wschodnią granicą, tej agresywnej polityce Rosji, wyborach prezydenckich, nie wiadomo co się zdarzy. My jesteśmy dosyć blisko tych właśnie ważnych czynników ryzyka, a złoty ostatnio wykazuje no, taką siłę, umacnia się. Tak jak wspomniałeś, dolar kosztuje już około 3,9 złotego. Są takie prognozy czy oczekiwania, że może właśnie dalej zyskiwać. Co wpływa na tą siłę złotego właśnie? Czy, tak jak wspomniałeś wcześniej, środki z KPO, czy brak, powiedzmy w takiej krótkiej perspektywie obniżek stóp procentowych, czy też znaczenie Polski na arenie takiej międzynarodowej i w Europie, i w Stanach. Mieliśmy ostatnio wizytę naszych przywódców, prezydenta, premiera z prezydentem Bidenem. Co twoim zdaniem właśnie wpływa na taką siłę i czy rzeczywiście tutaj możemy być jeszcze doważani i ten złoty może zyskiwać?
To na rynku ponoć mam ksywę DXY, czyli indeks dolara. Ja patrzę poprzez waluty, między innymi poprzez waluty na rynek.
Przepraszam, poprosimy o wykres dolara. O właśnie, przepraszam.
I moim zdaniem tutaj zmiana złotego to jest konsekwencja słabości ostatnio dolara, czy takiej zadyszki dolara DXY, ale też i poprawy sentymentu inwestorów globalnych do rynków wschodzących. Akurat tutaj tego nie ma wykresu, ale widać to po zachowaniu indeksu walut rynków rozwijających się, ale też no, widać potwierdzenie na zachowaniu USD PLN. W tym sensie widzą Państwo, co ciekawe, przełamanie trendu słabości czy deprecjacji złotego formowanego od 2008 roku, czyli widzą Państwo przełamanie tej od góry w dół zielonej linii. To oznacza umocnienie złotego i ma pozytywny wydźwięk. Czy może być kontynuowane, no to będzie zależało jakby od układu globalnego, jak i lokalnego. Globalnego, czyli jeżeli dolar by się osłabiał i w ślad za pierwszą obniżką inwestorzy by stwierdzili, że już powiedzmy inne aktywa wyglądają ciekawiej i byłby taki swap, zamiana na przykład akcje rynków wschodzących, czy surowce, tańsze dolary, no to silniejsze surowce, stąd też być może to jest taki hype, czy podbicie na złocie, srebrze, czy bitcoinie. To jeżeli pójść tym tropem, no to tutaj jest perspektywa, tym bardziej, że tak z punktu widzenia inwestorów globalnych, to na szczęście mam takie sygnały, czy też jakby konsultacje, rozmowy, że w regionie no, Turcja jest nieinwestowalna, Rosja nieinwestowalna, w Turcji też nieoczekiwane, czy zmiana szefowej Banku Centralnego, no to tutaj Polska po wyborach i takim też dobrej prasie zagranicznej, no to to jest wsparcie. Pytanie, czy sentymentu, pytanie, czy oprócz banków inne spółki płynne dołączą do tych wzrostów, no i czy te czynniki ryzyka, o których wspomniałem, wybory w Rosji, czy 16, 17, jak dobrze pamiętam, marca, Fed, czy właśnie inne nieoczekiwane wydarzenia nie nastąpią, no to jest jakimś czynnikiem ryzyka, ale póki co szybko zażegnanym jest CRE, Commercial Real Estate, czyli kwestia nieruchomości komercyjnych w Stanach, ale też rynek nieruchomości w Chinach. Wciąż oczekujemy na ten jakieś wsparcie jeżeli chodzi o Chiny. Reasumując, póki co widzimy przełamanie trendu spadkowego i to ma pozytywną wymowę. Jakimś trochę sprawdzam, dla mnie będzie zachowanie rynku po właśnie trzech wiedźmach, bo tak tradingowo w krótkim terminie to może być takim istotnym wydarzeniem i pozycjonowaniem inwestorów na kolejny kwartał.
To teraz krótko jeszcze powiedzmy rzucimy okiem na wykres euro-dolar. Poprosimy o ten wykres. Tutaj mamy taką w ostatnich tygodniach taką konsolidację tak troszkę między w okolicach 1,1. Twoim zdaniem jest szansa wybicia w którą stronę?
No, zbliżamy się do górnego ograniczenia, czy też czasowo powoli czas jest na decyzję. Reasumując, wydaje się, że pozornie obniżka stóp procentowych, rozpoczęcie cyklu obniżek przez Fed raczej by osłabiało dolara, no ale jeżeli byśmy przeszli do fazy risk off, czyli awersji do ryzyka, no to tutaj dolar jako taka bezpieczna przystań mógłby zyskiwać. No i pytanie, czy to założenie rynków, że relatywnie jesteśmy blisko rozpoczęcia cyklu obniżek w Stanach i w Europie, czy to jest dobre założenie? No to w najbliższe miesiące dadzą odpowiedź. Wydaje mi się, że nieco większe szanse jednak widzę w umocnieniu dolara. No i pytanie, czy najbliższe tygodnie zanegują tutaj moje podejście co do dolara. To jest jeden z kluczowych wykresów na najbliższe miesiące.
Czy ciebie zaskakiwała, przejdźmy do następnego wykresu, czy ciebie zaskakiwała ostatnia hossa, czy rajd na Bitcoinie, taka też hossa, czy mocne wybicie i nowe szczyty na złocie, czy to właśnie, tak jak wspomniałeś, mogło mieć związek z tym, że słabnął dolar? I gdzie tutaj są jakieś kresy, powiedz?
No właśnie ja szukam tropów, jak się globalni inwestorzy pozycjonują, no i jakąś alternatywą dla akcji czy dla dolara mogło być właśnie złoto, ładne wybicie górą, przebicie poprzednich szczytów na złocie. To jakby to sygnalizuje mi, że być może część inwestorów w ujęciu globalnym szuka bezpieczeństwa przed, nie wiem, czy inflacją, czy słabszym dolarem, czy też tutaj jakaś popyt jest mocny ze strony Chin, żeby wzmocnić czy cyfrową walutę banku centralnego CNBC, czy też tutaj jest też kwestia właśnie takiego odwrotu, czy dywersyfikacji portfeli inwestorów i stąd też takie wzmocnienie alternatywy dla dolara, czyli bitcoina. Być może tutaj ma kwestia tego halvingu, halving, czyli przepołowienie. Dla przypomnienia, najpierw za blok było 50 bitcoinów i ten co mniej więcej 4 lata jest przepołowienie. Teraz za jeden blok jest 6,125. No i w 24 roku, być może w kwietniu, w maju będzie to przepołowienie, czyli będzie jakby nagroda za wydobycie bloku będzie o połowę mniejsza. No i zazwyczaj tu specjaliści mówią, że przed halvingiem notowania bitcoina rosną. Także tu można na to spojrzeć z kilku perspektyw. Wydaje mi się, że akurat Bitcoin jest taką trochę miarą ryzyka. Póki co to wskazuje taki risk on i wzrost w Stanach wspierają szukania takich zmiennych aktywów, high beta. No to tu być może to jest taka weryfikacja nastąpi przy cofnięciu z S&P, weryfikacja siły Bitcoina, no ale to czekam na to od dłuższego czasu.
Tak, Bitcoin już powyżej 73 tysięcy dolarów. Pojawiają się prognozy, pojawiają się cyfry rzędu 80 tysięcy, nawet 100. Sobiesław, to czas nas tutaj nagli. Ostatnie dwa wykresy. Jeszcze proszę rentowność obligacji. Przedostatni slajd. Tutaj mamy te rentowności utrzymujące się powyżej nieco 4% i w którym kierunku, jak sądzisz, mogą podążać?
To jest bardzo ciekawy wykres w tym sensie, że spadek rentowności w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku z 5% na poniżej 3,8, 120 punktów to jest bazowych, to jest bardzo dużo. Jeżeli byśmy zeszli poniżej 3,8, no to by sygnalizowało, że inwestorzy są bliżej przekonania, że Fed rozpocznie cykl obniżek, co akurat by sprzyjało amerykańskim obligacjom. Także to zachowanie obligacji zdaje się przybliżać mnie przynajmniej co do oceny polityki Fedu.
I ostatni wykres S&P 500, powiedzmy jeden z najważniejszych indeksów, hossa, hossa, hossa. Wiadomo, wspierana trochę przez te główne spółki, najważniejsze spółki, 7 najważniejszych spółek. Sam zauważasz, że no ta szerokość rynku jest tutaj troszkę taka może martwiąca. Twoim zdaniem trend będzie trwał do wyborów? Po obniżkach stóp coś się zmieni? Zwykle jest tak, że chyba jak się zaczyna cykl luzowania polityki pieniężnej, to te indeksy już wtedy chyba tak dobrze się nie zachowują. Jak to jest?
To jest co ciekawe, to właśnie taką datą graniczną, być może rynek to będzie wcześniej dyskontował, to jest rozpoczęcie cyklu obniżek i co ciekawe, to właśnie spadek stopy procentowej działa negatywnie na spółki wzrostowe, bo to sygnalizuje gorsze otoczenie gospodarcze, czyli słabszy wzrost i presja na spółki wzrostowe. No ale też dodam, że słabsze zachowanie na przykład Tesli czy Apple'a powoduje, że te Magnificent Seven, wspaniała siódemka się redukuje do 4, do 4 czy do mniejszej liczby spółek, no i też warto patrzeć na ten moment najsilniejszą spółkę Nvidia. Summa summarum szerokość rynku zdaje się być coraz węższa, oparta na mniejszej liczbie spółek, no ale póki trend nie został zanegowany, to obowiązuje, chociaż czasami właśnie ta negacja może być bardzo dynamiczna, także tutaj na to zwracam uwagę, no ale też póki co nie widać takiego punktu przegięcia.
Czyli podsumowując, mamy trwające trendy, z którymi w krótkim terminie nie ma co walczyć, ale nie możemy zapominać o czynnikach ryzyka, między innymi tych, które wymieniłeś, czyli geopolityka.
Tak, potwierdzam. Także być może właśnie takim rozwiązaniem, co też słyszę od inwestorów, że czy zarządzających, że właśnie taka próba równoważenia i pozycjonowania się wraz ze swoją strategią, czasami jak mniejszy portfel, no to można to w dzień czy w tydzień zrobić, a jak ma się większy portfel, no to w dłuższym terminie, w dłuższym okresie, ale warto mieć strategię na wypadek, gdyby jednak indeks czy rynki zachowały się inaczej niż do tej pory, czyli takie scenariuszowe podejście, czego sobie i Państwu życzę, aby być przygotowanym na te lepsze, jak i te słabsze odczyty z gospodarki.
Czyli podsumowując, trend wzrostowy trwa, w krótkim terminie mamy hossę, nie walczy się z trendem, ale oczywiście trzeba pamiętać o czynnikach ryzyka, o geopolityce, o tych czynnikach, o których wspomniałeś.
Tak, zgadzam się, to pewnie też jak Państwo wiecie, ja tak staram się holistycznie czy z zespołem podchodzić do rynku i właśnie w tym kontekście robimy spotkanie w przyszłym tygodniu 21 marca z panem Krzysztofem Wojczalem, czyli bardzo dobrą osobą, jeżeli chodzi o geopolitykę, bo mijają 2 lata wojny w Ukrainie i zastanawiamy się, co dalej. Także w tym kontekście Państwa zapraszam. Webinar jest bezpłatny. Proszę wejść na stronę Noble Securities, wpisać Krzysztof Wojczal i dostaną Państwo informacje o tym webinarze. I wydaje mi się, że takie szerokie spojrzenie na rynek zwiększa szanse na z jednej strony ochronę kapitału, a z drugiej strony wychwycenie szans i zagrożeń. Także dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.